Czarne tło, a na nim logotyp miasta Gdańska, poniżej biały napis Gdańsk. Biały logotyp Gdańskiego Archipelagu Kultury. Biały logotyp Teatru G A K. Biały napis Teatr G A K przedstawia. Animacja ośnieżonej polany otoczonej drzewami. W tle padający śnieg i link do tekstu pastorałki Skrzypi wóz.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej, kolenda, kolenda. Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej, kolenda, kolenda. Ten Jezus malutki to dzieciątko krasne, ten Jezus malutki to dzieciątko krasne, cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne, hej, kolenda, kolenda. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne, hej, kolenda, kolenda. Pasterze na lirze na skrzypeczkach grali, pasterze na lirze na skrzypeczkach grali, w tę stronę do szopy prędko przybiegali, hej, kolenda, kolenda. W tę stronę do szopy prędko przybiegali, hej, kolenda, kolenda. Pójdę ja do niego, poproszę od niego, pójdę ja do niego, poproszę od niego. Daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie, hej, kolenda, kolenda. Daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie, hej, kolenda, kolenda.